No, siemaneczko ziomeczki, tak jest, to ja. Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Dominik oczywiście po raz kolejny, znowu nagrałem na tablecie. A dzisiaj nagramy Brawl Stars, wiem, rzadko są te filmy z Brawl Stars, ale jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a teraz gramy w Brawl Stars. Tutaj mi nasze się nie zacina tak jak na telefonie. O właśnie, ale mam tak za to na tablecie. O, tutaj mam słabe to konto, nie śmiejcie się ze mnie, proszę. Chociaż ja wiem, że się nie będziecie śmiać, bo jesteście fajne ziomy. Bardzo was lubię. Odbierzmy w sklepie, co, co, co mamy. O, tutaj normalnie jest. O! Tyle nagród mam do odebrania. Krzyż. Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika, z dzwoneczkiem, a teraz będziemy grać o, ten od Domiko. Możemy odebrać. Stardrop. Epicki! Eee, słabe. Dzień ósmy to co to jest? Domiko! Wszędzie ten Miko. Kolejny Stardrop. Rzadki. Dobra. Tego no do dnia piętnastego można odebrać dzisiaj już. O, no mój brat się, że przepraszam. Kurczę, do M Z mało brakło. Może M zdobędziemy teraz, kto wie. Rzadki. Przepraszam, widzę, to moje papugi. Jest ciemno, bo ja nagrywam dopiero teraz. Która to jest godzina? Teraz dwudziesta czterdzieści sześć. Postać? Czy skin? A, skin do Colta. Colta mam. Jest, mam Colta. Nie no, musieli mi dać Colta. Masz rzadki? Myślę, że rzadki. Czternasty dzień. Stardrop. Legendarny! G o, super, hiper doładowanie do Shelly. Wow! Dziękuję, Supercell. No nie, no też mi tutaj trochę ścina. Nie! Nie chcę nic kupować! Nie! Ja pierdzielę. No!
Przyniesiesz mi okulary?
A gdzie je masz?
Taty.
Dobra, ale ja nie boję, to nagrywam. Spokojnie. Poczekajcie, widzowie, muszę przynieść mojemu bratu okulary.
Jestem, widzowie. Dobra, możemy dalej nagrać, przepraszam was za mojego brata, bo mnie włożył mu okulary przyniósł, ale wszystko w porządku teraz.
I'm only here for the trophies.
Dobra, wydajmy te cztery, mamy M, czyli dwie nowe postaci mamy. Uuu!
I'm only here for the trophies.
Pierwszy, dobra, teraz rzadki. Nie no, ból. Ja nie będę tylko Pampersa zbierać. Zbyt doładowanie do Shelly.
I'm so overpowered. About this.
Ja bym wziął chętnie Colta. Nie no, bierzemy Colta. Misję sprawdźmy. Zagramy sobie może zaraz. Eee... Zagrajmy sobie gorącą strefę. No, gorącej strefy. No to knockout zagrajmy. Tutaj klub, dobra. Bierzemy tego skina, Mroczny Anioł Colt. Dobijamy dzisiaj wszystkie osiem rund, gramy dzisiaj. Rzadko ja nagram Brawl Starsa, to dopiero mój trzeci film pada na ten kanał z Brawl Stars. Fajny ten skin do Colta. Gramy. O, ale muzyka tu jest. Do niej grałem te trzy na trzy. W ogóle ostatni raz na tym koncie widzowie grałem jakoś dwa tygodnie temu.
This is too easy. Time for trouble. Time for trouble.
Gramy dalej.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dobra. Okej. Jutro widzowie na pewno coś nagram, tylko nie wiem co jeszcze. Myślę, że nie, nie o takiej późnej porze jak dzisiaj. No dobra, wygrany mecz. No dobra, niech będzie już mecz, że wygrałem. O! Mój kolega Szymon gra. Epicki! E, słabe. Dobra. Pozdrawiam cię, Szymon. To jest nasz czat, widzowie, jakby sobie. Jeżeli chcecie dołączyć do klubu, to dołączajcie. Zapraszam. Tutaj ten kibice F jeden, ale oczywiście, dobra, okej, wpuszczam do klubu tylko tych, którzy są fanami Formuły jeden, ale oczywiście ja was też możecie wbijać. Wbijać możecie jakby co. Możecie wbijać, to tylko tak napisałem na żarty.
Dobra, gramy z moim kolegą Szymonem. Pozdrawiam cię, Szymon, wpadacie też na kanał do Michała, bo on na razie nic tam nie nagrywa. Mówi mi, że będzie za niedługo jakiś filmik, tylko nie wiem z czego jeszcze. Krz. Chyba z Brawl Stars, jak się nie mylę też.
Time for trouble.
Ale ten Colt szybko biega. Ja pierdzielę. Ja moją ulubioną postać widzę, jakby... Napiszcie w komentarzu, widzę, jaka jest wasza ulubiona postać w Brawl Stars. Może nie musicie pisać jedna, możecie napisać na przykład trzy, bo moje ulubione trzy postacie są takie: Colt, Spike i Mortis. Tak. O, Leon i Shelly. Kurde, Edgar! No nie, zabij mnie. Tara tam jest. Szymon, nie zepsuj tego, Szymon. Jakby co, Szymon też chce założyć e, kanał na YouTubie, tylko nie wie jeszcze kiedy założy. Także jeżeli będzie mieć, to wpadajcie do niego, jak już będzie mieć kanał zrobiony. Bo chcę mieć, ale jeszcze nie ma. No nie, małpa mnie zabije chyba. No nie. Ach. Kurczę.
Too pretty for pain.
Szkoda.
I could do this if I wanted to.
Napiszmy.
So many specimens to discover.
Dobra, możemy grać. On wziął B. Zobaczymy, gdzie ja gram dalej Coltem. Myślę, że teraz będzie... Kogo mamy w teamie? Poco, serio, tam jest Mandy, Bull, Stu. To może być ciężko.
Watch out, here I come.
Musi nam Poco dać akurat.
Time for trouble.
Krz. Strzelamy. Ej, no łatwo. Dobra, ten Poco ogarniam w sumie.
Time for trouble.
Spocony lisu to jest nick e, Szymona właśnie, więc możecie też z nim zagrać, jak będziecie chcieli.
This is too easy.
Ten, może zaproszenie do znajomych i takie podobne. A coś widzę ze mną zagrać, to piszcie komentarze swoje niki, a ja z wami zagram. Wszystko tylko trzeba zrobić i dodać się do znajomych i będzie dobrze. O! Mamy coś? Nie śmiejcie się z mojego konta, bo ja za bardzo nie gram na tym koncie, rzadko kiedy gram. Mogę ulepszyć postać, Colta ulepszamy przede wszystkim.
Szósta moc już, widzicie? O, Szymon wziął Miko. A jednak kogoś innego? Dobra, Miko.
Eh, this is just a sidekick.
Małpą gra, małpą. Tam są Barley, Shelly i Colette. <laughs> Śmieszny skin do Colette. Co mamy Meg? Meg jest słaba, jak najgorsza legenda jak dla mnie.
Time for trouble.
Jeszcze chciałem dodać do moich ulubionych postaci, że moją ulubioną także jest Surge. Chciałem dodać. Tak coś widzowie.
Watch and learn.
Watch and learn. Dawno Coltem nie grałem. Z Szymonem się tak fajnie gra. Mi się naprawdę fajnie gra. Jak coś. Ha. Trzecia ranga na Colcie.
Brawn and beauty. Count down to chaos.
Mamy coś? Hajs. Szybko idą te rundy. Gramy dalej. Jesse, Max, Pearl. A u nas jest Brock, w końcu ktoś porządny.
Time for trouble.
Ja lubię Brocka. Kiedyś robiłem żart moim kolegom, że ja nie lubię Brocka, tak naprawdę go lubię. Pearl jest zabita, jeszcze Jesse. No i git.
Selfie time.
Łatwo.
Time for trouble.
O, dobra. jedenaście minut, okej.
Check out my headshot. No way!
<laughs> Co to jest za nick? Twoja stara jeden, dwa, trzy. Ja nie mogę, trzeba tego Maxa robić. Dajesz, Broczek. Pięknie. Stardrop w ogóle, Stardrop. Stardropa mamy. Bardzo rzadki. Kurde, szkoda. Mogę kogoś ulepszyć w ogóle. Surge'a ulepszamy. Ja mam misję na Miko jakąś.
Louder, mister. I'm recording your screams.
A to ja dam... O! Dałem tak, żeby mieć na Colcie. Tu dajmy odśwież. Odśwież to. Jak będzie Colt, to... Nie ma, szkoda. Hmm? Szymon pisze.
Zrobimy zdjęcie sobie. Dajmy Colta. Mogę zrobić już Colt.
This is just a sidekick.
Dobra, gramy. Dobrze. Jeżeli na pewno się nie będzie filmów Sylwestra, bo ja się będę mieć imprezę, więc będę się świetnie bawić, więc... Więc w Sylwestra nie liczę na to, że coś nagram, bo w Sylwestra na pewno nic nie nagram. Więc jak coś. To kurde, zabij mnie. Szymon mógł zabić wszystkich naraz. sześćdziesiąt osiem H P Belle przeszła. Przeżyła. Tego żółwitowca musi jeszcze zabić. H P sobie odnów. Co ona robi, ta Belle? Nie da się żyć z tymi moimi ptakami. Nie zwracajcie uwagi, widzowie. No, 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 zabijaj, zabijaj! No, to nie jest takie łatwe. To nie będzie takie łatwe. No, muzyka fajna nawet na tej mapie. Kurczę, Belle. No jest martwa. Ajajaj. Ta to przyszło teraz lipa.
Time for trouble.
A się nie, będę, nie będziemy się poddawać. Co wy? Jak to mnie... Dobra, Szymon przyszł dwadzieścia H P. Ja pierdzielę, no to naprawdę dobry gracz. Brawl Stars. Strzelamy do tej Maisie. Maisie dostała. Z Szymonem się tak fajnie gra, jak on gra Miko, naprawdę. Piąta ranga na kolcie. No, możemy dobić to. No to Bula będzie, no to przy okazji Bula zdobędziemy. Tylko ten Dynamike był osiem bitowiec. A teraz może wezmę Dynamike'a, nie wiem. Cały czas osiem bitowca brałem zazwyczaj. Ym, nie wiem. Nie, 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 nie.
Watch out, here I come.
Możemy grać dalej. Co on tam pisze jeszcze?
Yeah, this is just a side gig.
Dobra, jednak nic.
Watch out, here I come. Too pretty for pain.
Dobra, gramy. Kruka mamy w drużynie. No, myślę, że będzie dobrze.
Too pretty for pain. Time for let's settle this beef.
Niepotrzebnie Szymon tam skakał, niepotrzebnie. Niepotrzebnie on tam skoczył. Kurde. No i ten Surge mnie zabije. No po co tu szłem? Jaki jestem głupkiem, naprawdę. Nie, debilem, sorry. No a ten kruk, może niech się ten kruk już podda, bo on nic nie zrobi. Mówiłem już gówno. Gramy dalej, nie poddałem się.
Time for trouble. This is too easy.
Please, zabij go, Szymon. Nie zabił go. Jest bas zabity! Bij zabita! Kurczę, Surge jeszcze. Idę pomóc Szymonowi. No ty! Ty gnoju! Kurde! Z tym Surge'em nie było tak łatwo. A, szkoda.
Time for trouble.
Ile muszę jeszcze misji zrobić? O, okej. Okay. Zagrajmy może duo.
Watch out, here I come.
Um, sprawdźmy. Może niech będzie Miko. No Szymon dobrze gra tym Miko, no niech Miko weźmie. Możemy grać.
Yeah, this is just a side gig.
Piąta ranga na kolcie chyba tak? Piąta. Piąta, sto procent piąta. Piszcie w komentarzach, widzowie, czy chcielibyście ze mną, z nami zagrać.
Too pretty for pain.
Bo ja z wami zagrałbym chętnie. Musicie podać nick tylko w komentarzach, ile macie pucharków i ten, żebym mógł was znaleźć. Może już zrobimy kiedyś transmisję na żywo, co ty na to, jeżeli mogę w ogóle. Ale raczej pewnie mogę. O, tutaj Jean i Barley.
Łatwo, łatwo! Ja pierdzielę, jak jestem głupi. Dałem się Barleyowi zabić. osiem kilów ma Szymon.
Countdown to chaos.
Tylko jest tak mocny. Ja pierdzielę.
Watch out, here I come. Time for trouble.
Odblokujemy sobie Bulla w tym odcinku przy okazji. Jest! Coltem jest naprawdę dobry.
Too pretty for pain.
sześćset czterdzieści pucharków. Poczekajcie, widzowie. O, to, to moje konto. dwa tysiące osiem pucharków aktualnie. Tak to wygląda. Zobaczcie sobie rangi tutaj na postaciach.
Too pretty for pain. Back on the grind.
Edgara wziął, dobra.
Watch out, here I come. Time for trouble.
Dobra. Tara zabita. A to Szymon zabił, dobra, to Szymon zabił.
Time for trouble.
Tam jest Poco. A tutaj El Primo jeszcze. W końcu muszę tutaj dobić tysiąc pucharków, bo ja mam naprawdę mało tutaj pucharków na tym koncie. Poco zabity.
This is too easy.
Tam jest Dynamike. Mandy to jest? Mandy, Mandy. I Stu. Stu zabity. A Mandy. No i Mandy mnie zabiła. No trudno. O, i Szymon się uruchamia. Mandy, uważaj lepiej. No i Mandy nie żyje. Brawo, Szymon! Szósta ranga na kolcie.
Brawn and beauty.
I... Dobra, mam to! I mamy Bulla, mamy Bulla! Mamy kolejnego zadymiarza, trzeciego w tym odcinku. Dynamike, no ja wezmę Dynamike'a tym razem, a czemu by nie?
Who wants some T N T?
Ej, mało brakuje. Ej, jakbym dobił siedemset pięćdziesiąt pucharków, to... O, mamy coś. Punkty mocy.
O właśnie, mamy... Na razie nie, nie ulepszamy nic. Dobra, gramy. Jeszcze jedna runda i myślę, że kończymy, widzowie, co? No, tak. Jazda. Tun, tun, tun. Albo muzyka. A godzina dwudziesta pierwsza sześć, okej.
Time for trouble.
El Primo oraz Bull są. Kurde, chodźcie tu. No i on się dał zabić. On się dał sprzedać w takim razie.
Time for trouble.
Kurczę, laguje mi teraz trochę. O, i to mocno laguje. I to fest! Patrzcie, mnie wywali z gry zaraz. Ach. No, to byłoby przyjedzenie, że przegramy przez te lagi. Co jest? Wyjdę z gry, widzowie, czekajcie. Co to miało być? Mam nadzieję, że start dropa mam. Mam nadzieję, że nie będę musiał grać znowu. Jest. Bardzo rzadki. Ale dobra, może i tak być. Dobra. No, no. Dobra, ziomeczki, no to odcinek będzie na tyle. Dziękuję wszyscy za oglądanie tego filmu. Komentujcie, subskrybujcie, znajdziecie. Piszcie, co sądzicie na ten, o tym filmie. A się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego odcinka z gry Brawl Stars i innych gier. Siema!